Tekst manny na dwudziestego ósmego marca. Znoś trudy jak dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Drugi Tymoteusza rozdział drugi werset trzeci. Komentarz parauzyjny. Prawdziwy żołnierz nie dyskutuje nad ideą, której służy. Słusznie można założyć, iż decyzję co do jej sprawiedliwości i słuszności podjął, zanim zaciągnął się do służby. Później już tylko ją wyznaje i odpiera wszelkie sprzeciwy. W jej obronie jest gotów zużyć wszystko i zostać całkowicie zużytym. Chwalebnym jest służyć Chrystusowi w uczciwości i zupełnej wierności. Niewypowiedzianą radością jest stanie po właściwej stronie, świadomość, że poza rolą krwi i doliną cienia śmierci znajduje się obfite wejście do radości i pokoju zwycięskiego Króla Królów. Z powodu tej nadziei nikt nie powinien uchylać się przed trudami walki, lękać furii wroga ani drżeć przed nieuchronnym głodem, pragnieniem, nagością, ranami czy śmiercią. Reprint numer trzy tysiące sto sześćdziesiąt dwa. Komentarz epifaniczny. Lud Pana to żołnierze armii, której dowódcą jest Jezus. Ich walka wymaga wielkiej wytrwałości z powodu licznych trudów, na jakie są narażeni. Muszą oni wytrwać w samozaparciu pośród wielu niedostatków. Ich liczne słabości wystawiają ich wytrwałość na próbę niemal niemożliwą do zniesienia. Ich wady zmuszają do okazania wytrwałości, by się nie zniechęcić, a natężenie prób i cierpień, jakie przechodzą, może być zniesione tylko przez ducha, który jest zahartowany w znoszeniu trudów i podtrzymywany przez Pana. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Żydów rozdział drugi werset dziesiąty, wypadało bowiem temu, dla którego jest wszystko i przez którego jest wszystko, aby, doprowadzając wielu synów do chwały, wodza ich zbawienia uczynił doskonałym przez cierpienie. Izajasza rozdział pięćdziesiąty dziewiąty wersety szesnasty i siedemnasty, widział, że nie ma żadnego człowieka i zdziwił się, że nie ma nikogo, kto by się wstawił. Dlatego jego ramię przyniosło mu zbawienie i jego własna sprawiedliwość była jego podporą. Przyodział się bowiem w sprawiedliwość jak w pancerz i włożył hełm zbawienia na swą głowę. Przyoblekł się w odzienie pomsty jak w szatę i okrył się gorliwością jak płaszczem.
Izajasza rozdział pięćdziesiąty czwarty werset siedemnasty. Żadna broń przeciw tobie sporządzona nie będzie skuteczna, a każdy język, który w sądzie występuje przeciw tobie, potępisz. To jest dziedzictwo sług Pana, a ich sprawiedliwość pochodzi ode mnie, mówi Pan. Efezów rozdział szósty wersety od dziesiątego do siedemnastego. W końcu, moi bracia, umacniajcie się w Panu i w potędze Jego mocy. Przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec zasadzek diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich. Dlatego weźcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli przeciwstawić się w dzień zły, a wykonawszy wszystko, ostać się. Stańcie więc, przepasawszy wasze biodra prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste strzały złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Rzymian rozdział trzynasty werset dwunasty. Noc przeminęła, a dzień się przybliżył. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a obleczmy się w zbroję światłości. Drugi Koryntów rozdział szósty werset siódmy. Przez słowo prawdy i moc Boga, przez oręż sprawiedliwości na prawo i na lewo. Rozdział dziesiąty wersety czwarty i piąty. Gdyż oręż naszej walki nie jest cielesny, ale z Boga, i ma moc burzenia twierdz warownych. Obalamy rozumowania i wszelką wyniosłość, która powstaje przeciwko poznaniu Boga, i zniewalamy wszelką myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. Pierwszy Tesaloniczan rozdział piąty werset ósmy. My zaś, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz hełm nadziei zbawienia. Pierwszy Tymoteusza rozdział szósty werset dwunasty. Staczaj dobrą walkę wiary, uchwyć się życia wiecznego, do którego też zostałeś powołany i o którym złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków.
Drugi Tymoteusza rozdział czwarty werset siódmy. Dobrą walkę stoczyłem, bieg ukończyłem, wiarę zachowałem. Pierwszy Koryntów rozdział szesnasty werset trzynasty. Czuwajcie, trwajcie w wierze, bądźcie mężni, umacniajcie się. Pierwszy Piotra rozdział piąty wersety ósmy i dziewiąty. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, bo wasz przeciwnik, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając, kogo by pożreć. Przeciwstawiajcie się mu, mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem waszych braci na świecie. Filipensów rozdział pierwszy werset dwudziesty siódmy. Tylko postępujcie jak przystoi na Ewangelię Chrystusa, abym czy przyjdę i zobaczę was, czy nie przyjdę, słyszał o was, że trwacie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc o wiarę Ewangelii. Filipensów rozdział czwarty werset pierwszy. Dlatego, moi bracia umiłowani i utęsknieni, moja radości i korono, tak trwajcie w Panu, moi umiłowani. Jozuego rozdział pierwszy wersety szósty i siódmy. Wzmocnij się i bądź mężny. Ty bowiem dasz temu ludowi w dziedzictwo ziemię, którą przysiągłem dać ich ojcom. Tylko wzmocnij się i bądź bardzo mężny, abyś pilnował wypełniania wszystkiego według prawa, które nakazał ci Mojżesz, mój sługa. Nie odstępuj od niego ani na prawo, ani na lewo, aby ci się wiodło, dokądkolwiek pójdziesz. Daniela rozdział jedenasty werset trzydziesty drugi, a tych, którzy będą postępować niegodziwie przeciwko przymierzu, splugawi pochlebstwem. Ale lud znający swego Boga umocni się i będzie działać. Pieśni dwieście siedemdziesiąt dwa, dwadzieścia, sto osiemdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt cztery, czterdzieści cztery, dwieście sześćdziesiąt sześć, trzynaście. Wiersze Brzasku, sześćdziesiąt siedem, Amen. Lektura uzupełniająca, reprint numer pięć tysięcy czterysta trzy. Tekst Manny na dwudziestego ósmego marca. Znoś trudy jak dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Drugi Tymoteusza rozdział drugi werset trzeci. Pytania, co znosiłem znosiłam w chrześcijańskim boju w tym tygodniu? Jak? Dlaczego? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.